Cześć, z tej strony Arpe. Mam dzisiaj dla Was kolejną darmową grę, tym razem jest to Pirates Tides of Fortune, gra firmy Plarium. Nie jest ona zbyt popularna w naszym kraju, nie gra w nią za dużo Polaków, a gra jest godna polecenia. Jest to jedna z lepszych gier, które ostatnio grałem. No i stwierdziłem, że musi się pojawić na moim kanale. Być może, a nawet powiem na pewno, pojawią się kolejne odcinki związane z grami od Plarium. Tym razem padło to na Pirates Tides of Fortune. Niestety jest to gra w języku angielskim i z tego, co widziałem, to jest to jedyny minus tej gry, czyli po prostu, że nie jest w języku polskim. Ale jeśli troszkę posiedzimy, mamy znajomych, mamy jakieś fajne bractwo, możemy pytać i wtedy jesteśmy w stanie sobie z tą grą poradzić. Mimo ja już mam troszkę, mam już 30 lat, z angielskim u mnie średnio, to będąc tutaj w dobrym bractwie, byłem sobie w stanie bez problemów poradzić z grą. Jeśli chodzi tutaj o samą rozgrywkę, pokażę Wam wszystkie, przynajmniej postaram się większość dostępnych opcji ukazać. Mam już 31 level, więc większość budynków również stoi, zostało tutaj postawionych, więc nie jest taki sam początek, a już troszkę rozwinięte konto. No to zaczniemy pierw może od lewej strony tutaj ekranu, dokładnie od surowców, które tutaj zbieramy. No to mamy złoto, mamy drewno, mamy rum, no i dodatkowo jeszcze są trzy inne, to jest girls, idols i perły. Jeśli chodzi o surowce, no to budujemy lumber do drewna, no i tutaj gold mine, czyli kopalnie złota również są tutaj, no i rum to jest budynek rum distillery. Do tego potrzebne nam jest rum cellar, gdzie jest tak jakby magazyn rumu, no i oczywiście warehouse, czyli zwykły magazyn do pozostałych surowców. Kolejną tutaj rzeczą z lewej strony ekranu, no to mamy Deeds That's Most Forward. Są to po prostu osiągnięcia, za pomocą których, dzięki którym możemy otrzymywać różnego rodzaju dodatkowe jednostki, dodatkowe surowce. Tego jest naprawdę sporo. Pokażę Wam oczywiście tutaj wszystkie dostępne.
Kolejną rzeczą jest, to oczywiście będzie czasami wskakiwać, że jest witryna na pełnym ekranie, to jest normalne. Fame, osiągnięcia ogólnie albo ofensywne, albo na przykład bractwo, w którym jestem, a dokładnie to jestem JPW, GTW, nie JPW, tylko GTW Poland. Przeskoczyło mi nie na to, co chciałem, ale możemy tutaj sprawdzić, w jakim to bractwie jestem. Moje bractwo GTW Poland. Jest to bractwo, tak choćby sojusz, klan z polskimi graczami. Mamy miejsca. Zapraszam. Tak więc są oczywiście rangi w danym bractwie, gdzie oczywiście otrzymujemy od założyciela tutaj, od lidera właśnie bractwa. No i teraz dalej mamy diary. Diary to jest ogólnie profil nasz, nasze osiągnięcia, ofensywne punkty, za rajdy, defensywne punkty, no i za blokadę tak zwaną. No i tu oczywiście medale, które zdobywamy. No i tu mamy niżej, to mamy liczbę jednostek, defensywny bonus. No i jeszcze mamy tutaj bonus do defensywy przeciw ogólnie skautom. No i tu oczywiście różnego rodzaju po lewej stronie questy, zadania. Czasami są takie zbiorowe zadania, jakiś ranking na przykład, jakiś event z rankingiem ostatnio był, że tam trzeba było złupić, zniszczyć ogólnie jednostek no, za 100 punktów, no i otrzymywało się za to dodatkowe surowce, dodatkowe różne ciekawe jednostki. Jednostki cały czas się pojawiają nowe, jest gra ulepszana, również tutaj technologie się pojawiają w grze, mamy takie opcje. Na przykład tutaj, to jest akurat prosty dzienny quest, no wystarczy kliknąć po prostu i zbierać, niczego dokładnie tutaj trudnego nie ma w tym, ale niektóre są inne, bardziej rozbudowane. Również są questy związane z bractwem, że możemy rywalizować z innym bractwem poprzez na przykład podboje, poprzez, znaczy podboje mam na myśli blokadę portu, bo nie ma tak dokładnie, żeby szło podbić. Znaczy jest w sumie, są do podboju parę takich wysepek, ale tak ogólnie to gracza nie można podbić, można mu blokować i plądrować, ale podbić nie można. Ale dobrze, bo przy na przykład większej ilości wysp, powiedzmy tam 100, 200, to jest naprawdę bardzo męczące i ciężko się gra, jeśli mają się tak dużo na przykład wysp. Wiem to po na przykład Tribal Wars 2, że na przykład przy liczbie tam 100 miast naprawdę wymaga to masę, masę czasu. No a to tutaj właśnie jest inaczej troszkę to położone. Mamy questy, mamy osiągnięcia, mamy rankingi.
Mamy również różnego rodzaju ciekawe jednostki, które można zdobyć. Więc jest co zabijać. No i już tak mówię, różnego rodzaju takie na przykład mini turnieje. Także jest co zdobywać, co robić tutaj ogólnie. No tak mówię, tu są po lewej stronie te questy, te zadania różnego rodzaju. Tutaj się pojawiają, to na przykład ile tam się trwało, na przykład 2 godziny 46 minut. Później jak to się skończy czas, to się pojawi jakieś inne. I tutaj poniżej mamy plądrowanie i palenie. No i tutaj mamy zadania. No to mamy ogólnie moich wrogów, których sobie tam na przykład na mapie zaznaczyłem. Mapę zaraz też pokażę. Możemy ich oczywiście plądrować surowce. To są oczywiście wrogowie na przykład bractwa. No akurat wrogów żadnych nie mamy. No i tu jest mój log, sobie zaznaczyłem powiedzmy get even. Battle Planner, no to tutaj mamy na przykład związane zadania z kampanią. Bardzo fajne, bardzo ciekawe jest to. No i oczywiście Brotherhood Challenge, Capture Target, czyli to co mówiłem, że można podbić tutaj jakąś tam rzecz. Zaraz wam pokażę co mniej więcej. No na przykład jak to podbijemy, to możemy dostawać powiedzmy tam deski, rum, no i powiedzmy rubiny, walutę premium. Oprócz waluty premium są również różnego rodzaju na przykład przedmioty, które możemy ulepszać, to też wam pokażę później. No a Prizes to są takie zwykłe zadania dzienne, około 10 ich przychodzi, za to dostajemy również statki, przedmioty, punkty doświadczenia, ataku. No mamy jednostki podzielone na defensywne lub ofensywne, no i zadania również mamy na to podzielone, albo defensywne, albo ofensywne. No i adventures to są zadania. Musimy oczywiście tutaj pierw rozwalić przynajmniej 8 poziom. Następnego dnia się pojawi powiedzmy tam 9. No i jak się pojawi już 12, to wtedy nam się odblokuje tutaj to ta kampania. Maksymalnie jest na razie przynajmniej jest do poziomu setnego ustawione. Tak to wygląda. No i teraz dalej od lewej strony to mamy tutaj listy, no czyli ogólnie skrzynka odbiorcza. I ta skrzynka odbiorcza jest również podzielona na cztery tutaj opcje związane z militarium, czyli tam skautowanie, atakowanie, bronienie się, z handlarzem. To jest związane z naszym bractwem, kto doszedł, kto odszedł, kto awansował.
No i ten pan związany jest z wynalazkami, sketchami. To się nazywają skecze tutaj akurat w tej grze. No i jakie skecze są odnalezione, na przykład jakiś tam powiedzmy jakaś technologia wynaleziona lub ewentualnie jakieś tam dziennie przychodzą, no właśnie te skecze, czyli tak choćby takie. Zaraz pokażę, jak to mniej więcej wygląda. No jakie wynalazki, o, najłatwiej będzie to powiedzieć. No i tutaj, jak już mówimy o tych wynalazkach, no to mamy tutaj w Discoverers, tam się właśnie wynajduje. No a do tego mamy również budynek, to jest obserwatorium. Tutaj właśnie mamy, jakie mamy już odnalezione. Czyli spyglass i powiedzmy latanie. To jest do technologii oczywiście. Technologia podobna do cywilizacji. No i teraz dalej. No na dole mamy naszych znajomych. Tutaj mamy z prawej strony oczywiście walutę premium. Smuggler's Den to jest sklep związany właśnie z walutą premium. Możemy dokupywać różnego rodzaju rzeczy, skiny, skecze. Skecze również możemy, skecze to są do tych technologii. Możemy również w markecie tutaj kupować, wymieniać się. Bo tak jak mówiłem, jeden taki sketch przychodzi dziennie, ale możemy na targowisku właśnie wymieniać. No i następną rzeczą, a z prawej strony to mamy budowanie. Ja już mam większość budynków, kilka tych budynków oczywiście Wam pokażę, do czego tam służą. Pozostaje, które mi tutaj brakuje, żeby móc kolejny magazyn rumu, no to muszę przynajmniej do levelu 20 zrobić. Maksymalnie mogę mieć na przykład takie budynki 3. No są, które mi akurat brakują jeszcze, związane właśnie z surowcami. Command. No i oczywiście do budowy jednostek, armory, shipyard, fortyfikacje. To są takie różnego rodzaju ulepszenia. Dają nam oczywiście do obrony tutaj bonus obrony naszej wyspy. No i do rozwój ekspansji, czyli dokładniej to rozwój naszej wyspy, to żeby ona była po prostu większa, żebyśmy mogli więcej tam budynków zrobić, wybudować.
No i kolejną rzeczą jest mapa. No i tutaj mamy powiedzmy jakiś tam obok siebie wrogów, nie wrogów. Akurat czerwony. Mógłbym oczywiście tutaj go przeskautować, zaatakować, podpisać pakt. No i oczywiście mogę go złupić. Tak to wygląda mniej więcej atak ofensywny mojej jednostki. No i tu jeszcze zaznaczymy, powiedzmy, bo to jest harbor, a tu mamy jeszcze, o, tu jest ofensywne. No i możemy je oczywiście wszystkie zaznaczyć tutaj jako ofensywne i wtedy są wszystkie zaznaczone. No i tak jak mówię, dzielą się na ofensywne bądź też defensywne. Jeśli chodzi tutaj o samą walkę, no to ona jest w postaci raportu tylko zwykłego, ale to mi w zupełności nie przeszkadza. Takie raporty są w Tribal Wars, że też ileśmy zabili, to akurat nic nie padło przeciwnika, po prostu tylko złupiłem go. No a to jednostki, które tutaj wysłałem. No i wszystkie jednostki oczywiście mają swoje właściwości ofensywne na przykład. No i to jeszcze bonusy za pomocą tutaj wynalazków, które ulepszyłem i dzięki temu są te jednostki mocniejsze. No i są piraci, mercenaries, fleet, no i armada. Zaraz pokażę troszkę więcej, jeśli chodzi o jednostki. Jak już tutaj jestem, to jednostki mam tutaj w naszej głównej kwaterze. To są moje wszystkie akurat, one są akurat ukryte tutaj w porcie. No i są podzielone na te tutaj kategorie. No i również są też defensywne. A dokładniej to wygląda w taki sposób. Tutaj sobie pójdziemy do tawerny. O. I w tawernie możemy rekrutować jednostki. No i tu jest jego wartość ataku. Taka obrona to jest wartość obrony. No i oczywiście tutaj pokażę wszystkie. No oczywiście taki na przykład jest dobry przeciw Fleet Defense. Każda na jakiś tam typ jednostek jest dobra. Pokażę tutaj wszystkie, które są teraz dostępne, przynajmniej które ja mam dostępne. To są piraci, kolejni to są mercenaries.
Następna to jest fleet. Czym bardziej w prawo, tym jak widzicie są te jednostki mocniejsze. Tu ma 720 ataku. Fregata. No to jest tutaj można ją za rubiny też. No ale jest też zwykła wersja droższa, ale jak najbardziej do kupienia. No i później jest armada. Fly Dutchman to jest Scout. No i epickie Ship of Line, czyli statek liniowy. No i oczywiście pozostałe również tutaj są, które można zobaczyć. To jeśli chodzi o jednostki. Myśmy skoczyli na mapie. Kolejną rzeczą tutaj to jest technologia. Akurat pokazało mi się na ostatnim tutaj drzewku. To drzewko jest oczywiście cały czas. No i te twórcy gry starają się powiększać. No idziemy z prawej strony, to drzewko, tak jak mówiłem, podobne troszkę do cywilizacji czwórki. Troszkę dużo tych jest tutaj wynalazków, więc jest co robić. To oczywiście wymaga sketchów, o których już mówiłem. No, ja już mam matematykę na przykład wynalezioną. Kolejną opcją, no to jest Pirates stronka, którą pokazywałem. Nasza ta kwatera. No i tam jest trenowanie jednostek, które również już ukazałem. To jest bractwo, tak jak mówiłem, GTW Poland, w którym jestem. Maksymalnie może być 30, tak jak akurat rozwinięte. 10 mamy członków. Zapraszamy chętnie do nas. No i teraz tak, oprócz tego, co ukazałem, no mamy tu kilka budynków, które już wybudowałem, takich ciekawszych, to jest na przykład Alchemist Shop, gdzie możemy różnego rodzaju przedmioty łączyć. Dodają nam to różnego rodzaju bonusy ofensywne na daną tam powiedzmy kategorię. My możemy również łączyć je. Tak to wygląda. Otworzymy powiedzmy te paczki, no i mamy tutaj różnego rodzaju właśnie Tutaj właśnie różnego rodzaju te bonusy, które możemy zapodać. No i możemy ulepszać. Czym większy poziom, tym oczywiście to jest mocniejsze. Tutaj w laboratorium je łączymy. Jak są jakieś podwójne, to nie ma problemów na przykład o taki sposób, żeby zrobić z tego dwie jedynki, żeby zrobić po prostu dwójkę. Jest to robione od razu, niczego nie tracimy. To mamy dwa z drugiego poziomu. No i zrobimy miksa. No i mamy już trzeci poziom. No jest kolejnym z rzeczy takich ciekawszych to jest Witch Doctor's Hunt. To jest dość ładne. Kolejne takie ulepszenia jednostek, na przykład do czasu trenowania. No ja tu mogę jednego sketcha użyć. Znaczy to jest akurat za pomocą pereł. Mamy ulepszenie. No dają nam tu różnego rodzaju bonusy do szybkości na przykład poruszania się. Tak wygląda mniej więcej drzewko. Jest dość spore. Ulepszenia do jednostek. Wygląda oczywiście w powiększeniu. Kolejną rzeczą takich ciekawszych to jest na przykład Haunted Cemetery. To są jednostki dodatkowe takie poprzez znajomych. <laughs> Mamy dodanych znajomych, to możemy ich po prostu zamienić przysłowiowo w takich właśnie truposzków. Są to jednostki darmowe, one nic nie kosztują, tylko po prostu kosztują użycie tutaj znajomego właśnie. Ja mam 3 bonusy dziennie, mogę mieć ich 50, ale nie mam tylu znajomych. Kolejną rzeczą z ciekawszych to jest na przykład budynek związany właśnie tutaj ogólnie z informacjami na temat bractwa. Kilka informacji, lista członków. Tutaj mówię, tu są różnego rodzaju oczywiście rangi. Tu możemy z kimś paktować. Informacje. To jest ogólnie ranking bractw. Document Yard to jest do skautowania. No i te epickie jednostki tutaj z armady również są w tym budynku. Obserwatorium, Rum Distillery, no to z produkcji rumu, Goldmine. Pirate Den to jest związany z znajomymi, jeśli kogoś zaprosimy, to otrzymamy troszkę surowców. Kilka jednostek.
Ja tu mogę dalej coś budować. Budowanie po prostu w taki sposób wygląda, że tutaj są rum distillery, daję upgrade. No jest oczywiście czas, koszty, doświadczenie, no i robi nam się budynek. To by było na tyle z tych ciekawszych opcji. Do usłyszenia, do następnego razu. Pojawią się pewnie kolejne tutaj filmiki. Gorąco zapraszam do nas. Także cześć.